Z, z, z uciętą nogą.
Tak, tak, nogi ucięte. Będzie takim kowbojem, nie? Ma jeansową kurtkę, pasuje, czapeczka, z daszkiem trochę mniej.
Dobra.
Ciekawe, co od nas chcą.
Wszyscy widzą? Podejdźcie bliżej, zobaczcie. Mamy postać w zwolnionym tempie, w tle mamy jakiś ruch ludzki i ta postać stoi, po prostu coś tam wyraża albo nie wyraża, to już zależy od, od danej postaci, ok? I takich portretów robimy, nie wiem, dwadzieścia. W różnych częściach tutaj tej okolicy. No i to jest zadanie operatora. Właśnie pani reżyser tłumaczy operatorowi, co ma robić, jaki ma mieć... Tak, ja podtrzymam chwilę. Ci powiemy, zejdź.
Tak, tylko z kamerą się czuję niepewnie, zwyczajnie.
I bardzo dobrze, po to jest plener, żebyś się oswoiła. Prawo, Romek, prawo. Prawo. Zdjęcia koleżanki z kamerą, która...
Staram się.
Koleżanka też może bliżej podejdzie. Bliżej podejść, jak ona. Zaczęło się ujęcie. Pan Mariusz tam pozuje, a potem zapraszam kolejne osoby, które by chciały. To będzie
Nie, właśnie się fajne, nie? I sobie tak.
To było na kawałek. Uważam, że tak możesz na
Ja nagrywa.
A, dobra, to zaczynam.
Musisz z powrotem nacisnąć, jak chcesz przerwać nagrywanie.
Ale to od nowa wszystko.
Będziemy mówić głośno. Super, właśnie nagrywamy teledysk.
Tak, nakręciliśmy w godzinach porannych sceny z Agnieszką, sceny wokalne, gdzie Agnieszka wykonuje całość utworu w różnych sceneriach i w czapeczce. No dobra, to z nimi, z tymi scenami. Poczekam aż zrobi. Więc generalnie e, produkcje filmowe wymagają to do siebie, że się czeka na nich. Czekanie jest e, jednym e, z nieodzownych elementów produkcji filmowej. Czeka się na ujęcie i tak dalej. Oraz e, energia, jaką się używa. Dużo ruchu, dużo chodzenia na przykład. Tak jak to dzisiaj jest na teledysku, w którym e, dziewięćdziesiąt procent odgrywają plenerem, tak? Różne lokacje. Każda lokacja mniej więcej ma się od siebie różnić. Najlepiej by było, żeby te lokacje były gdzieś obok siebie. Jeżeli mają być rozrzucone, to niestety musimy mieć transport. Nie zawsze się go ma, zwłaszcza w produkcjach takich jak ta, czyli produkcja ofowa i niezależna. Bo to jest produkcja dosyć ofowa. Budżet jest bardzo skromny, uzyskiwany za pomocą zrzutki P. Jeżeli się zastanawiacie, skąd wziąć budżety na własne filmy ofowe, namawiam Was na przykład do e, zakładania właśnie zrzutek, do, do pozyskiwania sponsorów za pomocą social mediów i tak dalej, nie? To niewątpliwie może Wam pomóc. Nie da się Pani namówić. Widzi Pani, co to za rola jest.
No mogę spróbować, ale muszę zobaczyć, jak tam wyszłam, tak?
Dobrze.
W tym ujęciu, bo inaczej to...
Dobrze. To Pani łaskawie wypełni zgodę na wykorzystanie wizerunku. Będzie Pani zadowolona.
Okej, dziękujemy bardzo.
Wyjdzie i jest pani pamięci jest teledysk do obejrzenia. To jest już drugi teledysk, jaki robimy dla tego zespołu.
Tak, statyczny.
Dlatego
Coś, co szukamy teraz?
Ja nie wiedziałam, co, co ty mnie
Została wkręcona po prostu.
Bardzo dobrze.
Ukryta kamera.
Mogę pozwolić?
Czapkę możesz mieć. Czapkę możesz mieć, to nie, nie przeszkadza. No tylko ja jestem nieładny. Roz, roztargany będzie. Co?
Ja też roztrzepana.
To to pięknie zawsze wygląda. No. Ja muszę zobaczyć, jak to tam wygląda.
Czy tą kamizelkę to żeś założył w ogóle?
Nie.
To wystarczy mi na
Tu, tu, tu.
Tak. Tu po... Ja to nazywam
Gdzieś po rozwodzie to będą pamiętać. Każdy wraca do swego.
Dobra. I tutaj PESEL-u nie musisz, chyba że pamiętasz. Chodźmy wszyscy, wszyscy razem. Ruszacie po prostu przed siebie, ok?
W jakiejś kolejności?
Nie, po prostu ruszacie tłum. Ale tak charakterystycznym tempem. Jedna, jedna osoba może się odejść, druga osoba może odejść, żeby zrobić sztuczny tłum. Robimy sztuczny tłum. Żebyśmy mieli trochę ruchu w kadrze.
Okej,
Dzięki!
Tam nie jechałam, ale tak mi się wydaje, że to jest.
Super. Forum W S R, także będziecie powiadomieni. Także serdecznie Was zapraszamy na nasz e, wspólny film. E, no dobra, coś, jakieś pytania do pana Józefa a propos zawodu aktora, epizodysty? Ktoś coś chciałby się o coś zapytać?
Nie nudzi się?
Czy się nie nudzi?
Czy się nie nudzi?
dwadzieścia cztery lata już ma pan
Tam patrzę, tu patrzę, tu patrzę.
Zaraz ustawimy kamerę. Tu jest reportaż kręcony, a tam mamy de facto zapis.
Dobrze.
Nie wiem, najlepiej, ale
Dobrze. Gdzieś z tej pozycji Państwo wchodzą, zatrzymujecie się tutaj, patrzycie się na siebie i się przytulacie. Dobrze, zatrzymuje się Pani. O. Tak. I jak Państwo patrzą się przytulają. Patrzą się na siebie. Jesteście w stanie tak na siebie się popatrzeć? Na siebie. O, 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 coś takiego.
Okej.
Dobrze, dobrze.
Dawaj, dawaj. Git.